Siema, z tej strony Dawid Dwax, to jest ostatni odcinek z Kingdom Rush Vengeance. Jeśli chodzi o tę naszą kampanię wszystkich leveli, to jest ostatnia mapa, którą będziemy grać. dwudziesty piąty level, tak, dokładnie. I w następnym odcinku, czyli jutro, pojawi się e, odcinek, w którym przechodzę wszystko na Heroic Run. A jeszcze w następnym będzie, jak przechodzę wszystko na Iron Run, więc bardzo jakby może mi to potrwać. Tylko najgorsze, że to ja nagrywam, <laughs> najlepsze jest to, że ja nagrywałem to, uwaga, dwudziestego piątego, nie, dwudziestego szóstego grudnia, czyli praktycznie mam około e, do piętnastego stycznia, do szesnastego stycznia wygrania wszystkich tych na Heroic, czyli mam dużo czasu. No ja Iron też, nie? Też na Impossible, żeby tu dokończyć to, jeszcze muszę zrobić te pięć level na Impossible. Plus jeszcze wszystkich herosów na dziesiąty level, ale to raczej nie będzie problemem. I wszystkie też osiągnięcia, co może troszkę potrwać, bo niektóre osiągnięcia są naprawdę dziwne. Na przykład spawn pięćset Skeleton Warriors to Battle, czyli muszę użyć po prostu jakiegoś Towersów specjalnie do tego levelu. Chociaż myślę, że dużo też zrobię, jak będę przechodził Iron Run, bo trzeba akurat poszczególnych akurat Towersów na level używać, co też może być dobrze. Aj, bo co ja tak długo gadam? Przechodzimy do finałowego levelu dziś. Ostatni level. Boss. Boss w ogóle wszystkich. Dobra, widzę tu już chyba jedno osiągnięcie, które można zdobyć, czyli po prostu zebranie pięciu. Tak jest, pięciu elementów czaszki. No, dokładnie tak. Te czaszki, co tak latają. Kurde. Są trzy. Ej, ale ten Jack-o'-lantern, jak on szybko będzie. O, bardzo fajny heros, bardzo fajny. Chcemy sobie go jeszcze dzisiaj. Ghosty na początku, czyli tu trzeba będzie coś takiego zbudować.
Feel the wrath of nature.
Ile wave'ów? piętnaście, tak jak się spodziewałem. W ogóle mamy trzy takie elementy, gdzie można przejść. A to ciekawe. Dobra, ja bym też tu dał tego
Electrifying!
gościa i później bym wszedł w łuczników.
This headache is killing me!
To już wiem, o co chodzi, to będzie potężne.
Any last words?
Tylko czy Jack-o'-lantern będzie coś im zadawał, to w ogóle go nie widzi.
I will bury them! Don't
No to on jest tutaj skończony akurat.
Hunting season!
On jest skończony w tym, w tej kwestii akurat. Dobra, ładnie. Dwóch wjechało. No i troszkę za szybko, trudno. Nie będę płakał z tego powodu. Oj nie.
Wszystko pod kontrolą, myślę. Bardzo pod kontrolą, bardzo wszystko, fajnie.
Nature's my weapon.
A teraz jeszcze z tej strony, tak myślałem, dlatego już buduję. Z tej strony magię. Oni żeby poszli tędy najlepiej, nie tędy. No ale idą tędy. Dlaczego? Tego nikt nie wie. O, właśnie to chciałem zrobić. Idealnie mi to wyszło. Idealnie, kurde. Trzeba mieć cela, ale teraz bardzo będę płakał za chwilę. Mi to nie roz... szybko się nie zrespawni. <laughs> God damn. No nie. Jeden sobie przeleci? Nie, nie przeleci się.
One with the storm.
Uuu. Ale to jest głupie. No, początek jest hardkorowy troszkę. A to robi ten dziwne coś. Jak to nazwałem w ogóle?
Aim high, aim true.
To dziwne coś. Czy nie mogą mieć gdzieś stąd wychodzić, czy stąd? Chyba nie raczej. Tak mi się wydaje. Więc tu akurat pod tym względem na luzie. Dobra, na razie początek sam uratowałem, bo na początku nie mieliśmy żadnych wieży. I to mogło troszkę powodować, że jest ciężej. Ale bardzo bym chciał przejść ten level na trzy gwiazdeczki. Troszkę o tym marzę. Bardzo marzę.
My aim is
To jest takie moje marzenie nade wszystko.
This headache is
A szczególnie, że już tu takie się coś pojawia. Wspaniale. Ciekawe, jak on będzie leciał ten Jack-o'-lantern.
I will bury them.
No leci. I to jak? Fenomenalnie. Muszę to drugiego zbudować, tak coś mi się wydaje.
Feel the wrath of nature.
Że przydałoby się to drugiego wybudować. Ojejku, Jack-o'-lantern. Kurde, no nie, to, to nie może tego wyglądać, halo. Teraz spróbuję coś takiego tu zrobić. Może akurat wyjdzie coś z tego. Bardzo by się przydało tych gnomów pokonać. Ja chyba mi wpadnie już coś za chwilę.
It's hunting season.
Już mi wpada. A, to, to, to w ogóle jest w ogóle jakieś głupie. Heros nie jest najlepszy na razie. Widzę.
Na ten biom. Mimo że jest, wygląda nieźle i na innych biomach by był dobry, to na tym akurat nie jest najlepszy. Chociaż te koniki nie są aż takie złe. Kurde no. Nie gadaj, że on mi jeszcze wpadnie.
One with the storm.
No nie uratowałem się na początku, nie ma szans. Kurde, nie, nie dają mi szans w ogóle żadnych. Będę musiał powtarzać level, ale to... Już na początku widziałem, że było hardcore, a później jak dodali tych dwóch gości, co za strasznie mają w ogóle wszystkiego. No nie, nie dosięgniesz naprawdę? Taki problem masz.
Feel the wrath of nature.
Trzeba szybko tego zbudować. Jak najprędzej. To się źle zakończy. Ja myślałem, że on może rzucać tymi posągami śmiesznymi. A nie może.
Electrifying.
Myślałem, że ostatni heros będzie taki epicki, tak totalnie, nie? Nie? Co nie? A to jest takie, jest takie... Wow, ale dobry, nie? To nie jest takie coś. Come on, serio? Czekolada, no szybko. Zanim się wkurzę. No ale możesz podejść, a nie... Dawaj, zabij go. No i czemu nie atakuje? Jaki on jest słaby. On może się leczyć, dobra. Ale się nie uleczy.
An arrow to
Dobra, to musiałem to zbudować. Dobra, spróbuję coś takiego zrobić.
This headache is killing me. I will bury them.
Przynajmniej on jest szybki, to jest bardzo dobry plus. Duży plus. Ale bardzo mała ilość H P bardzo mnie jakby tak martwi.
Headache is killing me.
Dobra, może tych sobie zatrzymamy. Żeby ich później było easy na koniec. No tylko, że oni będą w trakcie tego ciągle tworzyć, nie? Czemu tu nie uderzy nikt? Uderzysz w niego? Powiedz, że uderzysz. Czemu go nie uderzasz? Głupi.
Nature's my weapon.
Dużo hajsu mam. Wykorzystaj go.
I will bury them.
Nie wiem, czy go wykorzystuję w odpowiedni sposób. Za tych kości nie ma hajsu w ogóle.
Aim high, aim true.
Nie no, jest, ale mały strasznie. Dobra, nice. Już jest dziewiąty poziom, co? Tak szybko. Przecież ja nawet nie zacząłem budować. Nie no, dobra, już coś tam zbudowałem, ale...
My aim is flawless.
Bez kitu, co to w ogóle jest za mapa? Taka szybka i w ogóle. W ogóle ten biom jest szybki bardzo. Nie wiem, czy tak zauważyliście, że to tak szybko leci wszystko. Tak przydałoby się tego zabić. Uuu, dobrze, że zginął. Czekolater, spróbuj coś tu zrobić.
Hunting season.
Cholercie, ale dużo zadają H P. Jak dużo H P zadają. Spróbujcie tego zabić, bardzo was proszę.
Headache is killing me.
Dobra, nice, zginął.
I can't die.
Come on. Kurde, jak ja już na to patrzę, to mi się niedobrze robi. Już tak powoli na poważnie.
I will bury I can't die.
Przydałoby się takie coś jedno.
The night is dark.
No mogę to dostać? Za nie, nie będę nieskończoność tych głupich rzeczy wysyłać.
Aim. My aim is flawless.
No dawaj, zabij go. Nice. Te Ghost Ridery są takie głupie. Dobra, zabij go, zabij go, zabij go. Nie go! Ko ci kazał go zabić. Dobra, jest. Jeszcze dwóch <laughs> zostało. Spróbuj o tak ich zabić, go zabić. Może się uda. Dawaj, nice. Jeszcze jeden. Come on, jeszcze jeden. Tak o, po prostu go zabijcie.
An arrow to your knee. An arrow to your knee. It's hunting season.
O kurde.
This headache is killing me. I will bury them.
Ja myślę, że ten hajs już tutaj nie będę tego stawiał tutaj, bo to są naprawdę jakaś okropność tutaj stawiać tych kości. Więc myślę, że mogę po prostu ulepszać ich z tych rzeczy, nie? Myślę, że tak będzie bardzo spoko robić.
Albo sobie zostawić na razie hajs. Myślę, nie jest na razie aż taki użyteczny. Zależy, gdzie ten heros będzie wychodził, czy chodził, czy jak on będzie w ogóle wyglądał, bo to mnie ciekawi najbardziej chyba. Bo na razie dwie czaszki sobie idą, ale co z tego, że dwie czaszki idą, nie? Jak będzie miał Magic Resistance'a, to wtedy będę budował tutaj samych łuczników. Jeśli nie, to na odwrót. <laughs> Nie no, spróbujmy tego Hellraisersa zrobić. Dobra. Dobra. Mhm. Co powinni poradzić z trzech magików aż. Ten zasięgę tutaj. Hmm. To cię licz. O nie. Pff. O nie. Nie. A to jest głupie. Czego? Dobra. Czy to nie dosięga tego? No nie rozumiem tego. Ech. Dobra, jak się zrespisz, to idziesz od razu tu. Więc sobie nie poradzić.
Bury them! Let's make some kebabs.
No, za chwilę się zrobi totalna miazga.
I can't die!
Dobra, jeden zginął. Pojedynczo. Pojedynczo. Na luzie. Oni się tu pojawią. Uuu. Muszę to wykorzystać. Że dwóch naraz się pojawiło.
This might sting!
Dobra, nice. Jednocześnie to jest takie nudne, jednocześnie takie dziwne trochę. <laughs>
I can't die! Any last words?
Czy on naprawdę powstał i nagle zginął?
Season. Let's make some kebabs.
Hmm.
I can't die!
Ciekawie to wygląda. Będzie coraz gorzej to wyglądało. Więc najlepiej jak najszybciej ich się pozbyć. Ile ich jeszcze tam jest? O, fajnie.
Headache is killing me! I can't die!
Dobra, to jeszcze trzech. To by przydałoby się pokonać już. Możesz tu na niego się skupić. Dobra, dawaj. Nice.
I will bury them!
Jack-o'-lantern, chodź tu. Ten ma bardzo mało H P. Dobra, zginął. Zabierz go, zabij go. Nice.
Let's make some kebabs. Don't lose your head!
Co? jedenaście mam? Aha, bo wcześniej mi wpadli. Dobra, już się przestraszyłem.
This might sting!
Ale to jest strasznie dzikie.
I can't die!
Dobra, dawaj. Myślałem, że ten za dziewięć leci.
Any last words?
No, tyknijcie go. Aha.
It's hunting
Aha. Mhm. Ile hajsu w ogóle. O nie.
Let's make some kebabs.
Im więcej wytworzą, tym gorzej. Tym bardzo gorzej.
Więc jak najlepiej, jak najszybciej się ich pozbyć. Myślałem, że to coś zadaje. Halo. Dawaj go. Już jest sam. Prawie sam. Co za chłop. Dawaj go. Dawaj go. Nice. Nie tu! Po co ty się skupiasz tu? Ja... Skup się na swoich rzeczach. No teraz nie wiem, czy oni mi wejdą, czy tu mi wejdą. No super. Czekajmy tutaj, bo tu widzę trochę takie... Dobra, tu mi wpadają. No wszędzie mi wpadną pewnie. Tak jak po prostu chcę to, żeby przeżyć. Dobra, tego już chyba przepuszczę. Ale tego nie chcę przepuścić. No halo. Ile mi zostanie? Cztery, dobra. Myślę, że i tak sobie poradzę. Skoro mam tak dużo hajsu. Na co mam się przygotować? Nie dość, że to będzie dwóch bossów. Aha, i tu ma magic. Czy tu ma magików wlepywać? Mhm.
Feel the wrath of nature. Electrifying. One with the storm. Nature's my weapon. One with the storm.
A to najlepiej tych łuczników.
The night is dark. An arrow to your knee. Feel the wrath of nature. One with the storm.
Kur...
Electrifying.
Żeby tyle hajsu nie miałem, żeby takie rzeczy robić głupie.
One with the storm.
Dobra, tu dam chyba łucznika.
Aim high, aim true. An arrow to your knee.
I tu zostawmy na razie. Tu możemy dać tego.
Feel the wrath of nature.
Żeby tu bardzo łatwo leciało to.
One with the storm.
Tylko tego, no uderzajcie w niego, no. Come on. To będzie łatwe. To jest bardzo łatwe. Już to widzę. To już zginął.
My aim is flawless.
No. Jest bardzo dziękuję. Jedna gwiazdka, trudno. cztery H P to i tak dobrze, że to przeszedliśmy. No i nie ma levelu już. To koniec gry. Wow. Wszystkich na maksa. Mhm.
Jeszcze tego prawie ulepszyliśmy, jeszcze tego zostało. No, tego trochę. I tą. Tych to już myślę, że na luzie też się uda wbić. No więc na dziś to tyle. No i jutro Heroic Run. No siema.